Szokujące wyniki sondażu. Trzaskowski na szczycie, Tusk apeluje o zaufanie. Polacy podzieleni jak nigdy. Rafał Trzaskowski liderem zaufania do polityków. W kwietniowym sondażu IBRiS dla Onetu aż pięćdziesiąt procent ankietowanych zadeklarowało zaufanie do Rafała Trzaskowskiego, co oznacza wzrost o cztery punkty procentowe w porównaniu do poprzedniego miesiąca. Jednocześnie nie ufa mu czterdzieści trzy i trzy dziesiąte procent respondentów. Spadek o trzy punkty procentowe. Tak wysoki wynik czyni Trzaskowskiego niekwestionowanym liderem rankingu. Warto zauważyć, że dwadzieścia pięć i trzy dziesiąte procent osób zdecydowanie ufa prezydentowi Warszawy, a dwadzieścia cztery i siedem dziesiątych procent raczej ufa. Donald Tusk. Zaufanie cenniejsze jest od złota. Premier Donald Tusk, zajmujący drugie miejsce w rankingu czterdzieści procent zaufania, opublikował w mediach społecznościowych wymowny cytat, podkreślając wagę zaufania w polityce. Jego wynik również wzrósł o cztery przecinek osiem P K T procent względem marca. Jednak pięćdziesiąt trzy przecinek cztery procent badanych deklaruje brak zaufania do Tuska, co pokazuje głębokie podziały społeczne. Andrzej Duda i inni politycy w rankingu. Prezydent Andrzej Duda zajął dopiero piąte miejsce z zaufaniem na poziomie trzydzieści trzy przecinek osiem procent i nieufnością sięgającą pięćdziesiąt jeden przecinek sześć procent. Wysoko uplasowali się także Radosław Sikorski czterdzieści sześć procent, Władysław Kosiniak-Kamysz czterdzieści pięć procent oraz Adam Bodnar trzydzieści sześć przecinek jeden procent. Na kolejnych miejscach znaleźli się Karol Nawrocki trzydzieści pięć przecinek osiem procent i Mateusz Morawiecki trzydzieści sześć przecinek osiem procent. Społeczna reakcja i podziały. Wyniki sondażu wywołały żywą debatę. Zwolennicy Trzaskowskiego podkreślają jego stabilność i rosnące poparcie, podczas gdy środowiska konserwatywne zwracają uwagę na wysoką nieufność wobec liderów opozycji. W przypadku Tuska pojawia się zarzut, że jego apel o zaufanie to jedynie element marketingu politycznego, mający przykryć realne problemy rządu i wcześniejsze kontrowersje. Konserwatywna perspektywa na zaufanie w polityce. Zaufanie do polityków to w Polsce towar deficytowy. W konserwatywnych komentarzach podkreśla się, że deklaracje w mediach nie wystarczą. Liczy się konsekwencja, wiarygodność i rozliczalność wobec obywateli. Hasła takie jak zaufanie cenniejsze niż złoto są postrzegane jako puste slogany, które nie przekładają się na realne działania.
Podsumowanie. Kwietniowy ranking zaufania pokazuje, jak bardzo polska scena polityczna jest podzielona. Choć Trzaskowski notuje rekordowe poparcie, niemal tyle samo osób mu nie ufa. Donald Tusk, mimo apeli o zaufanie, wciąż budzi silne emocje i kontrowersje. Wnioski. Zaufanie buduje się czynami, nie słowami. Polacy coraz krytyczniej oceniają polityków i nie ufają pustym deklaracjom. Wysoka nieufność do liderów opozycji to wyzwanie dla ich wiarygodności. Ciekawostki. Trzaskowski osiągnął magiczną barierę pięćdziesiąt procent zaufania. Największą nieufność budzi Grzegorz Braun, siedemdziesiąt pięć przecinek dziewięć procent badanych. Opinie polityczne. Komentatorzy prawicowi uważają, że wysokie wyniki opozycji to efekt medialnej propagandy. Zwolennicy opozycji widzą w sondażach potwierdzenie rosnącej siły swoich liderów. Zaufanie cenniejsze niż złoto. Co naprawdę kryje się za słowami Donalda Tuska? Polacy nie dali się nabrać.
Dziękujemy za ponowne obejrzenie kolejnego materiału. Jeśli Ci się podobało, proszę o kciuk w górę. Subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek, aby śledzić na bieżąco najnowsze informacje. Udostępnij kropka p l, razem tworzymy niesamowitą społeczność. Dzięki za wsparcie.